W ostatnich miesiącach coraz głośniej mówi się o tak zwanym O K I, ale nie o tym raperze, tylko o osobistych kontach inwestycyjnych. I jest to rozwiązanie, które tak na dobrą sprawę ma wejść w życie w połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jedni mówią, że może to być fajne narzędzie do inwestowania dla początkujących, a drudzy mówią, że to taka klapa będzie. Na razie jesteśmy na etapie projektu ustawy, ale znamy już większość kluczowych założeń. I co ważne, to już druga odsłona projektu, bo pierwsza przeszła spore modyfikacje. A ja oczywiście witam Was na kanale Internetowy Pieniądz i zapraszam Was już do oglądania. O K I, czyli osobiste konto inwestycyjne. To nowy typ rachunku inwestycyjnego dostępny w Polsce i będzie on jakby kontynuacją tego, co rząd zaczął robić już wcześniej. Czyli pierw wprowadziliśmy I K E, indywidualne konto emerytalne, potem było ikze, czyli indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego, a o tych dwóch nagram jeszcze, no dobra, nie w tym roku, bo już jest końcówka, w przyszłym. No i jakby trzecią opcją do takiego pasywnego inwestowania, nazwijmy to w taki sposób, są po prostu konta maklerskie. Inwestowanie w różne obligacje i tak dalej. W dużym skrócie macie playlistę na moim kanale na temat różnych instrumentów, w które możecie inwestować. Zapraszam. Jego głównym celem jest uproszczenie inwestowania i zachęcenie ludzi do lokowania pieniędzy w rynku kapitałowym. Rynek kapitałowy określamy sobie oczywiście poprzez akcje, obligacje, E T F-y czy fundusze. Chciałbym podkreślić tutaj jedną chyba największą cechę, którą zauważyłem w trakcie doinformowywania się na temat tego O K I, czyli do stu tysięcy złotych zgromadzonych aktywów na koncie bez podatku Belki. Będzie to trochę mała rewolucja, bo myślę, że na ten moment czy to obligacje skarbowe, akcje, czy to E T F-y, właśnie inwestorzy tak trochę biorą pod uwagę to, ile tracą na rzecz podatków. A tutaj do stu tysięcy nie płacimy go. No dobra, tylko co się stanie, jeśli przekroczę ten limit? Według podawanych informacji zostanę objęty tak zwanym podatkiem majątkowym od zero przecinek osiem do zero przecinek dziewięć procent. Jestem w trakcie montażu tego filmu i chciałem tylko dodać, że ten podatek, o którym mówię, nie będzie się nazywał podatek majątkowy. A tak na dobrą sprawę nie jest on określony, jak będzie się nazywał, ale będzie od zero przecinek osiem do zero przecinek dziewięć procent. Wracamy do filmu. Natomiast nie jest to ostateczna stawka. Dobra, tylko tak na dobrą sprawę, skąd wzięło się O K I? Jaka jest historia tego wszystkiego? Model jest wzorowany na szwedzkim I S K, Investering Spark Konto, które wprowadzono tam w dwa tysiące dwunastym roku. Szwedzi dzięki temu zaczęli inwestować masowo, bo system jest prosty, tani i podatkowo korzystny. W Polsce klasyczny system P I T trzydzieści osiem, rozliczenia, ewidencje i wiele innych, co po prostu odstrasza inwestorów. A rząd chce to zmienić. Szczególnie, że tylko dziesięć do piętnastu procent Polaków inwestuje regularnie. Tylko jak tak naprawdę będą wyglądały limity w O K I? Bo to też jest bardzo ważne. Limit ulgowy sto tysięcy złotych wartości aktywów. Nie wpłat, tylko wartości. Czyli jeśli kupiłeś na przykład, nie wiem, jakieś tam akcje za dziewięćdziesiąt tysięcy i w przeciągu roku wzrosły te akcje summa summarum, że z tych dziewięćdziesięciu zrobiłeś sto pięćdziesiąt tysięcy. To od stu tysięcy nie płacisz podatku, ale od tych pięćdziesięciu tysięcy, które przewyższyły limit, płacisz od zero przecinek osiem do zero przecinek dziewięć podatku. Myślę, że proste. Dodatkowy limit na tradycyjne oszczędności Około dwadzieścia pięć tysięcy. Rząd chce, aby część O K I można było wykorzystać na bezpieczne oszczędzanie. Lokaty, obligacje detaliczne czy depozyty bankowe. Odpowiedzmy sobie teraz na pytanie, czy O K I jest lepsze od I K E bądź ikze E. Uprzedzę tutaj pytania, że wiadomo, I K E, ikze jest już długo na rynku, większość inwestorów wie, jak to działa. O K I to jest coś nowego, natomiast ja tutaj wezmę na tapetę tylko i wyłącznie liczby, a nie żadne przekonania. W odróżnieniu od I K E czy ikze wpłacać można dowolnie dużo. Limit dotyczy tylko wartości, do której działa ulga. Jest to tak na dobrą sprawę jedno z moim zdaniem najważniejszych informacji tutaj, ponieważ w I K E w roku kalendarzowym możemy wpłacić maksymalnie tyle, a w ikze maksymalnie tyle. I możemy to wypłacić dopiero po sześćdziesiątym piątym roku życia przy mniejszym opodatkowaniu. Jeśli zrobimy to szybciej, zapłacimy więcej podatku, będzie o tym osobny film. A w odróżnieniu od O K I możemy inwestować miliony, ale podatek płacimy dopiero po przekroczeniu stu tysięcy złotych wartości aktywów. I teraz załóżmy, że przez ostatnie pięć minut przekonałem Cię, żeby zacząć inwestować z O K I. Jak to zrobić? Kto może założyć tam konto? Każda osoba fizyczna mieszkająca w Polsce. Nie trzeba pracować, nie trzeba mieć dochodu, nie trzeba mieć historii inwestycyjnej, tylko co ważne, będzie można mieć tylko jedno O K I na osobę. No dobra, tylko teraz tak. Ja mogę mieć na imię Adam Kowalski, a Adamów Kowalskich w Polsce może być pięć tysięcy. Jak to będzie weryfikowane? Po numerze PESEL. Oraz przenoszenie O K I między instytucjami będzie możliwe coś jak przeniesienie konta maklerskiego. Czyli tak w dużym skrócie. Chciałbym dodać jeszcze jedną rzecz. Jeśli w jakimkolwiek biurze maklerskim kupujesz jakieś aktywa, jest to on przypisany do Twojego numeru PESEL. Dokładnie jest to w Krajowym Depozycie Papierów Wartościowych. Dlatego przenoszenie O K I z jednego banku do drugiego, czy to biura maklerskiego, będzie takie proste. Jest on jakby przypisany do mnie, prywatnie, do mnie, to on jest mój. Mogę go oczywiście sprzedać i tak dalej, ale mogę też go przenieść z konta A na konto B. Tak w praktyce. No właśnie. I powiedziałem Wam, że jeszcze nie jest do końca sprecyzowane, gdzie będzie można je założyć. Jest mała lista, natomiast nie jest ona w stu procentach jakby moim zdaniem uzupełniona, ponieważ nie ma tam jeszcze mowy o tym, na jakich platformach inwestycyjnych będzie można to robić. Konta będą mogły oferować banki, domy maklerskie czy platformy inwestycyjne. Natomiast nie są one jeszcze podkreślone, ale nie wszystkie będą musiały. Część może zrezygnować, bo O K I wymaga od nich dostosowywania systemów księgowych, automatycznego raportowania oraz integracji podatkowej. Najpewniej, tak na dziewięćdziesiąt pięć procent w O K I będziemy mogli zainwestować w następujących bankach: Santander Biuro Maklerskie, mBank Biuro Maklerskie, P K O B P Biuro Maklerskie, Bossa oraz pod znakiem zapytania stoi udział X T B, ponieważ na ten moment jeszcze nie spełnia wymogów. A wydaje mi się, że dość spora część Polaków, patrząc nawet na akcję marketingową firmy X T B, platformy X T B, może tam inwestować. No i jeśli X T B nie dostosuje się do tego, będzie to duże ograniczenie dla nich. No bo gdzie nie wchodzisz? Czy to jacyś influencerzy, czy to na Facebooka, czy to w jakieś gry grasz na telefonie, wszędzie jest X T B, wszędzie. Ja też myślałem przez chwilę, czy tam nie założyć konta, ale zrezygnowałem, bo aż tak nie inwestuję w akcje, tylko raczej wchodzę, kupuję, wychodzę i nie potrzebuję do tego X T B.
Mam nadzieję, że jak kiedyś będą chcieli ze mną współpracę, to mi tego nie wypomną. Tylko co tak naprawdę będzie można kupić za pośrednictwem O K I? Ministerstwo Finansów deklaruje dość sporą listę. Akcje notowane na G P W, akcje zagraniczne, ale tylko wybranych rynków. W projekcie jest także lista. E T F-y polskie i zagraniczne, obligacje skarbowe, komunalne, korporacyjne, fundusze inwestycyjne, certyfikaty inwestycyjne oraz instrumenty pieniężne. No tylko czegoś Wam tutaj na pewno brakuje. Ci, co siedzą w Bitcoinie, to już na pewno pytają, gdzie są kryptowaluty. No właśnie. Mniej pewne jest dopuszczenie instrumentów pochodnych, tak jak kontrakty, kryptowaluty czy C F D. No i teoretycznie mogą nie zostać dopuszczone, bo tak jak mówi to Ministerstwo Finansów, celem osobistych kont inwestycyjnych jest długotrwałe, pewne inwestowanie, a nie spekulacja. No bo umówmy się, że krypto trochę na tym polega. W projekcie pojawił się także pomysł ograniczenia aktywów denominowanych w walutach obcych. Chodzi o ryzyko kursowe, które według Ministerstwa Finansów mogłoby sprawić, że inwestorzy grają walutą zamiast inwestować. Natomiast z najnowszej wersji wynika, że aktywa zagraniczne będą jak najbardziej dozwolone, ale podmioty prowadzące O K I muszą zapewnić przeliczenie wartości na P L N. Możliwe będą ograniczenia dotyczące najbardziej ryzykownych instrumentów w dolarach, czyli E T F oraz S and P pięćset. Prawdopodobnie kupisz, ale kontraktów mikro, na przykład Nasdaqu, już nie. No dobra. I teraz załóżmy, że O K I już jest, można tam inwestować. Jak to wygląda w praktyce? Do stu tysięcy złotych aktywów, zero podatku Belki, zero podatku od dywidend, zero podatku od odsetek oraz zero podatku od zmiany aktywów. Sprzedajesz E T F-y, kupujesz akcje, nie rozliczasz tego w podatku. Powyżej stu tysięcy złotych mamy tylko i wyłącznie podatek od wartości nadwyżki, około zero przecinek osiem procent do zero przecinek dziewięć procent rocznie oraz dalszy brak podatku Belki. Przykład. Masz aktywa za sto czterdzieści tysięcy złotych, no i czterdzieści tysięcy przekracza limit. Czyli liczymy zero przecinek osiem procent razy przekroczony limit, czyli czterdzieści tysięcy, wychodzi trzysta dwadzieścia złotych opłat rocznie. Na zwykłym koncie przy zysku dziesięć procent zapłaciłbyś dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt złotych podatku Belki, a na O K I zapłacisz tylko trzysta dwadzieścia. I teraz wydaje mi się, że druga najważniejsza różnica między O K I a I K E czy ikze. O K I nie ma kar za wcześniejsze wypłaty, limitów wiekowych oraz obowiązkowych lat inwestowania. Możesz wypłacić pieniądze częściowo, całościowo i kiedy tylko chcesz. Sprzedajesz aktywa, system automatycznie nalicza ewentualny podatek od nadwyżki i dostajesz środki. No i tak jak Wam mówiłem, kwota nie jest liczona od tego, ile wpłacisz. Jeśli na przykład wpłacasz siedemdziesiąt tysięcy złotych i zarobisz trzydzieści, mieścisz się jeszcze w limicie. Jeśli wpłacisz sto tysięcy złotych i stracisz dwadzieścia, zostaje Ci osiemdziesiąt tysięcy. Ulga nadal obowiązuje. No w dużym skrócie, tylko i wyłącznie aktualna wartość rachunku. I chyba mój taki faworyt, bo dość dużo inwestuję w akcje dywidendowe, chyba jeszcze więcej niż w obligacje. I to bardzo ważne, bo w Polsce dywidendy są opodatkowane u źródła. Na osobistych kontach inwestycyjnych polskie dywidendy mają zero procent podatku Belki. Zagraniczne nadal mają pobierany podatek u źródła spółki, na przykład tak jak w U S A piętnaście procent, ale w Polsce jest to zero procent dopłaty. Nie dopłacasz do dziewiętnastu procent. Jeśli dostajesz dywidendę co roku, Czy to na przykład z Orlenu, czy to z P Z U, gdziekolwiek, nie płacisz podatku Belki na O K I. Patrząc na to, ile dostajesz za akcję i na przykład dostajesz dywidendy w wysokości dziesięć złotych, a zabierają ci złoty dziewięćdziesiąt, bo taki jest podatek Belki, to taka różnica jest jak najbardziej na plus. I żeby było jasne, bo mówię tutaj o przewadze O K I nad I K E czy I K Z E. Nie uważam, że I K Z E czy I K E jest złe. Jest to bardzo fajna opcja do inwestowania na starość. Natomiast jeśli chcesz zarobić, nazwijmy to, na szybko, bo oczywiście to też jest inwestowanie długoterminowe w przypadku O K I, to wydaje się to być lepsze rozwiązanie. Żebyście nie myśleli, że najeżdżam na I K E czy tam I K Z E. No czyli podsumowując, O K I jest po prostu bardziej elastyczne, a I K E czy I K Z E jest idealne dla inwestorów bardzo długoterminowych, którzy odkładają na emeryturę. Ja mimo tego, że uważam O K I jako lepszy sposób, nadal będę inwestował w I K E czy I K Z E, bo uważam to za bardzo stabilne i na pewno więcej da mi to na emeryturę niż emerytura z ZUS-u. Nie oszukujmy się. Chciałbym tutaj jeszcze wspomnieć o kilku mitach, które pojawiły się w przestrzeni publicznej w trakcie, kiedy Ministerstwo Finansów mówiło o tym, że wprowadzają O K I, podawali zalety i tak dalej. Państwo będzie wiedzieć o każdej transakcji, ale tak na dobrą sprawę państwo już wie o każdej twojej transakcji, ponieważ korzystasz z domu maklerskiego, platformy inwestycyjnej, do platformy inwestycyjnej nie wpłacisz gotówki, czyli to i tak widać w wykazach. To drugie O F E, na pewno to zabiorą. Oczywiście, że nie, ponieważ tak na dobrą sprawę inwestujesz w taki sam sposób, czyli inwestujesz w banku, znaczy no w biurze maklerskim. Jakby twoje aktywa są dopisane do ciebie. Jeśli ja sobie kupię na przykład akcję Nvidii, no to jak mi rząd to zabierze, skoro Nvidia w żaden sposób nawet nie jest związana z Polską. Tak samo jest w przypadku polskich spółek. I idzie to ciągle przez bank, jest to ciągle przepuszczane przez to, więc nie ma możliwości, żeby była powtórka z O F E. Słowem podsumowania. O K I nie jest idealne, umówmy się, bo żadne narzędzie nie jest, ale to jedna z najciekawszych reform inwestycyjnych w Polsce od lat, a przynajmniej moim zdaniem. Dla przeciętnego inwestora może być to ogromny krok w stronę tańszego, prostszego i bardziej efektywnego podatkowo inwestowania. Jeśli inwestujesz long-termowo, kupujesz E T F-y, akcje dywidendowe, fundusze albo planujesz zacząć, O K I wydaje się być dość fajnym rozwiązaniem pod ciebie. Na razie czekamy na finalną ustawę, ale jedno jest pewne. Gra toczy się o duże pieniądze i to po stronie zwykłych Polaków. Kilka słów ode mnie. Na dobrą sprawę o O K I coś tam słyszałem, ale większy research robiłem dopiero jak pisałem skrypt do tego filmu. Jeśli wszystko będzie wyglądało tak fajnie jak na papierze, no to szykuje się naprawdę fajna reforma, która może pomóc Polakom i zwykłym Kowalskim inwestować pieniądze. Bo nie chodzi o to, żebyś inwestował milionów, ale spójrz, jeśli na przykład do stu tysięcy, no to sto tysięcy to też jest taka dość duża suma dla średniej klasy i wydaje mi się, że jest to dobre rozwiązanie, tym bardziej, że nie płacimy tego podatku. A umówmy się, jeśli przekroczymy ten próg stu tysięcy złotych wartości aktywów, to ten podatek też nie jest jakiś ogromny. Ja na przykład wiem, że jeśli O K I wejdzie, to osobiście wszystko, co tam, wszystko gdzie inwestuję, czyli obligacje, dywidendy, ja wszystko przeniosę tam, bo to się bardziej opłaca, po prostu jest mniejszy podatek, a w przypadku tego nawet jest zerowy. Ja nie stoję po żadnej stronie barykady, jeśli chodzi o rządy, ale jeśli mogę gdzieś nie płacić tego podatku, to z tego korzystam. Oczywiście, jeśli jest to zgodne z prawem.
To tyle ode mnie, to był kanał Internetowy Pieniądz. Zapraszam Was także na moją stronę internetową internetowy pieniądz kropka p l. Dziękuję Wam za oglądanie, cześć i czołem, pa!